Siba Modern to innowacyjne rozwiązanie firmy Ruukki, które jest żywym dowodem na to, jak nowoczesne trendy w architekturze wpływają na rozwój nowych produktów. Rosnąca popularność dachów bezokapowych i pokryć dachowych płynnie przechodzących na elewację skłoniła firmę Ruukki do szukania nowych rozwiązań dopasowanych do oczekiwań rynku, zarówno pod kątem estetyki, jak i funkcjonalności. System rynny ukrytej Siba Modern to rozwiązanie, w którym zastosowano elementy tradycyjnego szwedzkiego systemu rynnowego, rynny półokrągłej. Rynna o dużym przekroju 150 mm gwarantuje najwyższą wydajność dla całego systemu. Siba Modern to efekt pracy szeregu specjalistów z branży. Zadbali oni o zadowolenie naszych przyszłych klientów pod każdym względem. Maskownice wykonane z najwyższej jakości stali w kolorystyce pozwalającej na dopasowanie ich do szeregu rodzaju zarówno dachów, jak i elewacji. Specjalnie zaprojektowana styropianowa kształtka izolacyjna pozwala na redukcję mostków termicznych, a dzięki systemowi łączenia na pióro i wpust dodaje gwarancji na szczelność systemu. Innowacyjne haki rynnowe pozwalają na idealne wypoziomowanie maskownicy frontowej z jednoczesnym zachowaniem prawidłowego spadku w rynnie. Tego typu rozwiązanie gwarantuje najwyższą funkcjonalność na długie lata. Easy Roofing to domena, która od wielu lat towarzyszy nam w trakcie projektowania nowych rozwiązań uzupełniających ofertę Ruukki. Dbamy o to, aby nasze produkty można było w łatwy sposób zamontować na dachu bez utraty ich walorów zarówno estetycznych, jak i funkcjonalnych. Ruukki, będąc na polskim rynku już od kilkudziesięciu lat, nieustannie rozwija swoje technologie, dzięki którym możemy zaoferować pełen asortyment branży dekarskiej. Oferujemy rynny, pokrycia dachowe, wszelkiego rodzaju akcesoria, membrany paroprzepuszczalne i szereg rozwiązań w postaci obróbek dachowych. Zapraszamy do skorzystania z naszej oferty.